Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei, zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: Bądź pozdrowiona, łaski pełna, a Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie.
Kiedyś podszedł do mnie jeden kapucyn i mówi: a z czego ty jesteś? Ja tak się zdziwiłem, mówię, ale o co ci chodzi? No z czego ty jesteś? No bo ja jestem z małego piwka zająca i babci.
Ja mówię, jak? No taka sytuacja, mówi mój tatuś, jak był jeszcze kawalerem, był bardzo nieśmiały, ale tam udało mu się zdać jakiś egzamin i tak z kolegami wypili po małym piwku. Wracał do domu autobusem i akurat stanął nad moją mamą przyszłą. I zając przebiegł kierowcy przed autobusem, kierowca przyhamował, mój tatuś jakoś tak się oparł na mamusi, ale że był po piwku, to taki był, bo zwykle nieśmiały, bardziej taki, że powiedział, no co tam, skąd jesteś, zagadał coś, umówił się na randkę. Mamusia wróciła do domu i mu babcia pyta, no i co tam? A taki jeden w autobusie mnie zaczepił, umówił się ze mną na randkę, ale nie pójdę, bo to pijak, bo czuć było od niego piwo. A babcia mówi, pójdziesz. I poszła i jestem. I jestem, mówi. Ja jestem, mówi, z małego piwka, zająca i babci, a ty z czego jesteś? No to ja mówię, to ja jestem z obierania cebuli. Jak to? No, mój tato pracował w masarni, bo był masarzem. Moja mama pracowała w garmażerce takiej i było to jedno podwórze. I wyszedł tato z kolegą na papierosa i wyszła mama z koleżanką i ten kolega mówi tak po kielecku, a widzisz tą dziewuchę? Ona w ogóle nie płacze przy obieraniu cebuli. I tatuś się zainteresował i jest. Specjalnie wam to tak opowiadam, bo to jest moje zwiastowanie. No. Tego kapucyna, Piotrka też. Jakie jest twoje zwiastowanie? Bo my tak rzeczywiście potrafimy to uwznioślić. No a tak to jest też zwykłe. No może przyjść anioł, oczywiście zwiastować, ale też to często się dokonuje tak w powszedniości. I tak jak wam mówię, trochę prowokacyjnie od niedzieli, to wszystko, co jest naszym życiem i naszym nawróceniem, nie dzieje się w jakichś obłokach, w jakichś mistycznych doznaniach, tylko w codzienności. Tak jak ten Mojżesz zobaczył ten krzak palący na pustyni, tak jak ten Syryjczyk Naaman wczoraj po prostu był trędowaty i potrzebował uzdrowienia, to przy całym szacunku do cudów wszystkich, te rzeczy dzieją się konkretnie, tu na ziemi.
I opowiadam to dlatego, że myślę, że warto dzisiaj, kiedy chcemy zrobić kolejny krok w tych rekolekcjach, uświadomić sobie, z czego ja jestem. Czyli jakie było moje zwiastowanie, że ja się na tym świecie pojawiłem. Nie? Bo to jest zwiastowanie Najświętszej Marii Pannie tego, że będzie Pan Jezus. Że jakoś przyszedł Bóg do naszych rodziców i z tego jesteśmy my, jako nowe życie w tym świecie. I tak jak Pan Bóg to jakoś zapoczątkował w taki czy inny sposób, to potem chce to wspierać i żebyśmy to kontynuowali. Jacy byśmy nie byli, skąd byśmy nie byli. Co dalej? Jaki jest następny krok? To, co wczoraj mówiłem, pytajmy Pana Boga i niech On nam odpowiada. I o to, jakie są nasze grzechy, ale też o to, jakie są nasze dary, talenty, charyzmaty, co mamy w tym świecie pomnażać. To wszystko jest tak naprawdę w tym kluczu Maryi, która cały czas rozważa w swoim sercu, słucha uważnie, przygląda się temu wszystkiemu, co ją spotyka i potem idzie krok dalej, krok dalej. I mówiąc skrótem, zaczyna w Nazarecie, czyli w jakiejś takiej zapomnianej wioseczce, a kończy jako królowa nieba i ziemi. Jak można przejść tę drogę? No można przejść z Panem Bogiem, kiedy się słucha Jego słowa i wypełnia je. To jest bardzo piękne po polsku. Słuchasz, żeby usłyszeć. Masz usłyszeć, żeby być posłusznym. Słuchać, usłyszeć, być posłusznym. To jest droga chrześcijanina. To była droga Maryi, naszej mamy. To też może być droga twoja i moja. Do takiej drogi chrześcijańskiej, słuchania i wypełniania Słowa Bożego jesteśmy zaproszeni. To, co też Jezus mówi w innym miejscu w Ewangelii, któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? Ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. Oni są moją matką i moimi siostrami i moimi braćmi. I to jest droga, która prowadzi do nieba. I tak jak dzisiaj świętujemy zwiastowanie, to choćby w tej świątyni pod patronatem wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny będziemy świętować wstąpienie do Królestwa Bożego, gdzie jest dla nas przygotowane miejsce. Ale do niego się idzie krok po kroku.
Kiedyś bardzo potrzebowałem tego. Miałem akurat okazję prowadzić takie dwie wspólnoty młodzieżowe, neokatechumenalne akurat, i nie znałem w ogóle tej drogi. Oni sobie też tak nazywają się w ogóle cały ten ruch neokatechumenalny droga. No i jak mam być odpowiedzialnym duszpasterzem, to ja chcę wiedzieć, dokąd ta droga prowadzi. Czyli mówię, jeżeli ja zaczynam i zgadzam się, żeby prowadzić te dwie wspólnoty młodzieżowe, to ja bym chciał spotkać kogoś, kto skończył tę formację. A formacja w neokatechumenacie trwa ponad 20 lat. I to było 20 lat temu. To pierwsze wspólnoty, które były w Polsce, w Lublinie akurat, dopiero kończyły tę swoją formację. Ja byłem w Poznaniu, miałem daleko do Lublina, więc jedyne, co mi pozostawało, to pomodlić się. Więc pomodliłem się: Panie Jezu, chciałbym spotkać kogoś z tych wspólnot neokatechumenalnych z Lublina. Pan Bóg łaskaw wysłuchuje moich modlitw, więc nie musiałem długo czekać. Kilka tygodni później byłem na weselu w Poznaniu i państwo młodzi mówią, a tu jest taka rodzina, małżeństwo z Lublina, oni są z neokatechumenatu, właśnie skończyli tą drogę. Ja mówię, super. No to dziękuję, Panie Boże. Najpierw spotkałem się z tą panią, pogadaliśmy, piękna osoba, malowała ikony na takich grubych świecach, taka duża wrażliwość estetyczna, ale też duchowa, pięknie nam się rozmawiało. A potem rozmawiałem z tym mężem. Też od pierwszego zdania porozumienie, prawda, jakbyśmy się znali od lat. No ale, no nie po to tutaj się spotkaliśmy, nie po to się modliłem, żeby tak tylko było miło i przyjemnie. Muszę dopytać o istotę. Więc po tej chwili dłuższej rozmowy mówię, niestety, ale przepraszam cię, muszę cię o coś zapytać tak wprost. Czym ty się w życiu kierujesz? Jeżeli coś ci się w życiu przydarza, to czym się w życiu kierujesz? Jakie są twoje kroki postępowania? On się nie zastanawiał zbyt długo, tylko powiedział, jeżeli coś mi się wydarza w życiu, najpierw pytam Pana Boga, jaka jest Jego wola wobec mnie w tej sytuacji, potem cierpliwie czekam, aż usłyszę, a gdy usłyszę, będę starał się to wypełnić. Mówię, pięknie to brzmi, natomiast trafiłeś na niewiernego Tomasza.
Więc przed chwilą rozmawialiśmy, że masz kilkoro dzieci, najstarszy twój syn właśnie kończy studia w dziedzinie, w której ty prowadzisz swoją firmę. Więc prawdopodobnie liczysz na to, że jak tylko skończy te studia, to wejdzie do tej firmy, zacznie przejmować obowiązki, a może potem przejmie tą firmę. Myślisz tak? On kiwa głową, że tak. No i taka jest sytuacja, że za kilka dni po prostu przychodzi on do ciebie i mówi: tato, rzucam te studia i wstępuję do seminarium duchownego, bo chcę zostać księdzem i to tak jak oni mają tam w zwyczaju, nie w Polsce, tylko na przykład w Kanadzie. I co ty teraz na to robisz? Już się zrobiło trochę ciężej. Więc westchnął głębiej i mówi: pytam Boga, jaka jest Jego wola wobec mnie, nie wobec mojego syna, tylko wobec mnie w tej sytuacji. Cierpliwie czekam, aż usłyszę, a gdy usłyszę, będę starał się to wypełnić. Ale trafił na podwójnie niewiernego Tomasza, bo ja pracowałem 10 lat w formacji. Do święceń dochodzi mniej więcej połowa z tych, którzy zaczynają, wstępują do seminarium. Więc mówię, słuchaj, rozumiem to, co mówisz, ale mamy taką sytuację. Za 4 lata ty już jesteś pogodzony z tym, że on jest w tym seminarium. Nawet się cieszysz, że będziesz miał w rodzinie kapłana, w rodzinie, wśród przyjaciół. Już to jest jakoś tam ogarnięte, więc tak tylko się spodziewamy, że to już kwestia tylko czasu. Będziemy przeżywać święcenia, prymicje, no raczej taka duma, radość ojcowska, tak? I mówię, 4 lata mijają i dostajesz telefon z Kanady, tato, to nie jest jednak moje powołanie, nie jest to jednak moja droga, wracam. I co ty wtedy robisz? On już wtedy miał łzy w oczach. Ja go potem przeprosiłem, że mu popsułem trochę to wesele. I mówi z ciężkim sercem, pytam Boga, jaka jest Jego wola wobec mnie w tej sytuacji. Cierpliwie czekam, aż usłyszę, a gdy usłyszę, będę starał się to wypełnić. Więc mnie pozostało tylko wtedy powiedzieć, bracie, jeżeli ty umiesz tak żyć, jak mówisz, to ziemia, na której stoję, jest ziemią świętą, mogę zdjąć buty tak jak Mojżesz. Mogę twoje nawet buty zdjąć, umyć ci nogi, pocałować, bo jesteś chrześcijaninem, który idzie tą drogą, o której czytam w Ewangelii. Z całym szacunkiem Ja jestem już w zakonie naście lat i jestem kapłanem. Gdy coś mi się w życiu przydarza, to nie za często pytam Boga, jaka jest Jego wola wobec mnie w tej sytuacji, tylko się albo załamuję, albo rozpamiętuję, albo gadam na lewo i prawo, albo nie wiem co. Potem nawet jak spytam, to i tak nie mam cierpliwości, by czekać na odpowiedź. A nawet jak się doczekam odpowiedzi, to i tak kombinuję po swojemu. I to jest moje chrześcijaństwo. Więc cieszę się, jestem Ci wdzięczny i Bogu też, że mogłem Cię spotkać, że mogłem usłyszeć to od Ciebie. I będę wiedział teraz lepiej, jak tą młodzież formować, ale to przede wszystkim było dla mnie ważne. I dzielę się z Wami tym doświadczeniem, żeby pokazać, że droga chrześcijańska to nie jest bieganie jak koziołek matołek po całym świecie, szukając jakichś znaków, cudów, nie wiem czego, tylko konkretne słuchanie Boga w tej sytuacji, w której jestem, tak żeby Go usłyszeć, a potem być Mu posłusznym, czyli pełnić Jego wolę. I nie ma lepszej i mądrzejszej drogi. To jest droga królewska. Prosta, ale droga królewska. Ona doprowadziła, już się powtarzam, Maryję do bycia królową nieba i ziemi. Jeżeli my będziemy do niej podobni, będziemy szli drogą królewską, będziemy dziećmi królewskimi, królewskimi synami i córkami. I nie musimy biegać po całym świecie i pokazywać swoje korony, jaki jestem król czy królewna, tylko postawa mojego serca będzie tak szlachetna, że tam będą mogły się rzeczywiście dziać znaki i cuda. Nie ma napisane niczego o tym, że Maryja dokonywała cudów za życia. Ale wiemy, że teraz jest pełno cudów na całym świecie za przyczyną Najświętszej Maryi Panny, bo to jest jeden z wymiarów bycia królową.
My z Chrztu Świętego jesteśmy kapłanami, prorokami i królami. Jeżeli idziemy drogą królewską, naturalne będzie to, że będziemy zarządzać w tym świecie, ale nie według swojej woli, tylko według woli naszego Ojca, który jest w niebie i naszej mamy, Królowej nieba i ziemi. Może dodam tylko jeszcze to, co kiedyś podpowiedział mi jeden mnich. Kiedy zdarzy ci się zejść z tej drogi, bo zgrzeszysz, bo pobłądzisz, bo się gdzieś pogubisz, to nie rozpamiętuj tego, ale jak najszybciej wracaj na drogę. Jak już wrócisz, to możesz iść do spowiedzi, możesz się pojednać z drugimi, przebaczyć i tak dalej, i tak dalej. Natomiast najważniejsze, żeby się trzymać tej drogi. I na tej drodze czeka cię wszystko to, czego potrzebujesz, żeby wejść do królestwa. Będzie tyle cierpienia, ile potrzebujesz, tyle radości, ile potrzebujesz, tyle starania, tyle przekraczania siebie samego, tyle też po prostu łaski i miłości, ile jest potrzeba, by do tego królestwa dojść. To dzisiaj nam odsłania Maryja podczas tych rekolekcji. Bądźmy wsłuchani w Boga, tak jak Ona. Rozważajmy wszystko w swoim sercu i pełnijmy, jak tylko potrafimy, najlepiej Jego wolę. A będziemy tym, jak widzi nas sam Bóg. I chyba nic więcej nie trzeba. Amen.